Michael nam tu przygotował 10 specjalnych gołębi, linia Machiel Buijk, linia Dolle. Tak jak się tutaj przed chwilą z Michaelem śmiałem, te gołębie są nieśmiertelne. Są bardzo dobre ptaki. Michael, please come to me. Widzą koledzy, tutaj jesteśmy z Michaelem. Very good.
Good, very good. Yeah.
Tutaj znamy się 25 lat, nawet więcej. Michael mnie tu ciepło przyjął dzisiaj. I tutaj mamy super gołębie z jego najlepszych właśnie gołębi rozpłodowych. Widzą koledzy, jak gołębie wyglądają. Są to gołębie 25 rok i tu jest numer gołębia 9390. Jest to samiczka, super samiczka z jego najlepszych właśnie gołębi, linia Dolle Machiel Buijk. Widzą koledzy, jak gołąbek wygląda. Michael, Artur, good friend for you?
Very good friend.
Także yeah, very good, very good friend, Artur.
Very good friend. Arthur, always very good friend. Yes.
Także widzą koledzy, tutaj naprawdę mamy bardzo dobre relacje. Pracujemy z tymi gołębiami już tutaj kilkanaście dobrych lat. Można zobaczyć, jakie gołębie przygotował. Ucieszył się, że do niego przyjechałem. I to jest numer gołębia 9226. Piękny, ciemny samczyk, linia Dolle, złote oko, Machiel Buijk, nawet bym powiedział, że zielone. Very good pigeon.
Top.
Właśnie go poprosiłem, mówię, Michael, przygotuj mi tutaj super 10 dobrych gołębi do Polski. On mówi, że nie ma problemu, Artur, przyjeżdżaj, są dla ciebie ptaki. Także widzą koledzy, że tutaj nie ma lipy. Co prawda tutaj właśnie też takie było zamieszanie 2 lata temu, czy tam 3, że tutaj wszyscy mówią, będą sprzedawali jego gołębie. Nie będę tutaj wymieniał nazwisk. W Polsce trochę zamieszali mi tutaj, no ale ja jestem spokojny, grzeczny, czekam sobie cierpliwie. Widzą koledzy, że Michael mówi, Artur jest top. Ucieszył się, że przyjechałem jako jego dobry, bardzo dobry kolega, jeżeli chodzi o gołębie. Super pigeon. A, number one. Tutaj właśnie top, top quality.
Top quality, top quality, top quality, top quality, yes.
Tak, top quality, ja? Very nice pigeon.
Yes.
Super samica, special pigeon.
Special for you. Yeah?
Tak, także to jest właśnie specjalny gołąb dla mnie. Nie widzą koledzy, jak gołąb wygląda. Przepiękna samica. To jest to, co ma być. I numer gołębia to jest 9479. Piękna samiczka, Machiel Buijk, Aarden, linia Dolle. Tutaj Michael ma z tyłu swoją tutaj swoje gołębie rozpłodowe. No przepiękny ptak.
I tutaj mamy kolejnego gołąbka. On mówi, dzisiaj nie ma czasu. Ja mówię, Michael, mnie to musisz przyjąć. On mówi, dobrze, nie ma sprawy, przyjeżdżaj, Artur. No super, super pigeon. I tu jest numer gołębia 9266. Aarden z taką ciemną poświatą. Piękny gołąbek, samczyk. Linia Dolle, Machiel Buijk. Jak można powiedzieć, Machiel Buijk jest jakby strażnikiem rasy Aarden. Właśnie te gołębie, on stworzył tą rasę, on te gołębie wypielęgnował i cały czas te gołębie pielęgnuje. Właśnie tutaj przyjeżdżają tutaj klienci z Tajwanu, te gołębie idą na cały świat, do Chin, do Tajwanu, do Anglii, no wszędzie. Wszędzie to jest bardzo dobre gołębie są, które one się krzyżują z innymi gołębiami, z innymi rasami. No przepiękne ptaki. Super gołąb. Przepiękny. Można zobaczyć taki markerek na główce. Gołąbek ma, posiada. No piękne. Gołębie są, widzą koledzy, plecy. Wszystko jest wypielęgnowane w najmniejszych szczegółach. Gołąbki są prześliczne. Też taka czerwona poświata przebija przez te gołębie i numer gołębia to jest 9335. Przepiękny gołąb Aarden Buijk, linia Dolle. Tutaj taki jeszcze ten nosek urodziwy, jak tu koledzy widzą. Super. Michael mówi, wybierze super ptaki i tak właśnie jest. Super, Michael. Danke wel.
Alsjeblieft.
Piękne gołębie, piękne gołębie. Tutaj mamy kolejnego ciemnego samczyka. Te gołębie mają piękne oczy, zielone oczy. No typowy kolor oczu Machiel Buijk. I tu jest numer gołębia 9152. Super gołąb Machiel Buijk, linia Dolle. Piękny ptak. Tu widzą koledzy, że <clears throat> właśnie go poprosiłem o 10 gołębi, nie brałem 50, ale tak jak tutaj bywało czasami, to brało się po 50 gołębi takich naprawdę super. Zawsze tutaj koledzy biorą te gołębie, zakupują, są zadowoleni. Można zobaczyć. Piękne gołębie i numer gołębia to jest 9215. Machiel Buijk z gołębi Dolle, te słynne Ardeny, faworyt Dolle, linia Dolle, Batenburg van der Merwe na gołębiach właśnie Michaela Buika wywalczył gołębia Asa z Barcelony, pierwszy as właśnie z gołębi Dolle.
No, gołąbki są prześliczne. Widzą koledzy, jak wyglądają, jak się prezentują. No, dopracował rasę swoją bardzo dobrze i te gołębie właśnie są super właśnie z świętej pamięci Wangelem. Mieli spółkę lotową gołębi Jan Aarden. Także przepiękne ptaki, super gołębie. Tu mamy samiczkę właśnie będzie. To jest samiczka, piękna samiczka. Numer gołębi to jest 9539. No piękna, piękna samiczka, można zobaczyć plecy. No gołąbki się układają prześlicznie. Linia Dolle, Machiel Buijk, Aarden. Good pigeon, very nice.
Very nice. Eh?
Piękny gołąb, naprawdę piękny gołąb. I to jest numer gołębia 9539. Tak jak powiedziałem tutaj, z Michaelem się znamy 25 lat. Także myślę, jakbyś, wiesz co, jeszcze byś przetłumaczył, że Michael, spytaj się go, ile lat się znamy.
He's asking how much time do you know him?
Long time, ja?
Oh, 20, 25, 30.
Ja.
I don't know.
20, 25 lat.
Tak jest, około 25 lat właśnie jak zakupuję od niego gołębie, ja?
Nie pamiętam już.
Very long time. Eh?
Very long time, ja?
<laughs>
Ja. Także naprawdę tutaj znamy się długo, on się starzeje, ja się starzeję, no ale tak życie leci, no nie?
Yeah. See.
Super, super. O, schöne Taube.
Mm.
Piękne gołębie, tu widzą koledzy te złote obrączki Michaela. No piękny samiec, koledzy zobaczą. Michael, super pigeon.
Super figure. I know.
No, on tu właśnie wie, top, top pigeon, top, top quality.
Top, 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 top.
Zobaczcie koledzy, jakie gołębie tutaj dla mnie przygotował. Naprawdę się ucieszy, że mnie widzi. I to jest numer gołębia 9366. Widzą koledzy pieniądze pieniędzmi, biznes biznesem, ale jak się ma dobrego kolegę w postaci właśnie Michaela, to mamy też bardzo dobre gołębie tutaj do zaprezentowania, gdzie naprawdę są te gołąbki godne polecenia. Super, super gołąb, piękny ptak. Top. Numer gołębia 9366. Przepiękny ptak. I tutaj mamy ostatniego gołąbka, którego dzisiaj zakupujemy. Piękne złote oczy. Numer gołębia 92 50 59.
Gołąbki posiadają dokumentację, te złote obrączki Michaela. Myślę, że materiał bardzo, bardzo wartościowy. Michael, danke wel. Next time, next time, Artur.
Alsjeblieft. Next time. Okay.
Go, nie?
Good.
Także tu przygotuję następną też partię. Myślę, że widzą koledzy, że gołąbki śliczne. Także zapraszam, życzę miłego wieczoru.